Mamy O!
We all live in the yellow submarine, the yellow submarine, the yellow submarine.
Gdzie jest Yellow Submarine? Przed chwilą był. O! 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 Dlaczego to się... Bezpieczny ląd! Holy fuck, jednak nie. Holy shit! A! Uciekam stąd. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ka(ł)o! Ka(ł)o! Dobrze. Ale jestem pro. Programier. Nie, no nie, no nie, no tak dobrze mi szło. No tak dobrze mi szło. Jedziesz, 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 Ka(ł)o. Od razu. Tego nie zebrałem wcześniej? No well. I tak jest. Wow! Fuck. I znowu wszystkiego nie zebrałem. Dupa. Tu też bobery mieszkają gdzieś? Holy fuck. Holy fuck. Lakało, co wyruszył w siną dal. Znowu katapulta. Znowu katapulta. Co ja mam napierdzielać? Postrzelam w te kolce, niech spadną do wody i będą pływać. Z serii Arok nie powinien śpiewać. Z serii Kangurek Ka(ł)o w GTA. Rampa! Uuu. I nie zebrałem. I uuu. I gunwo. Uuu. I następna rampa. Uuu. I gówno. Uuu. I przeskoczyłem przez wodę. Uuu. I zebrałem. Uuu. I gówno. Jeszcze raz. Uuu. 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 Uuu.
What the fuck? Oła. O, no skąd, dlaczego? Niech ktoś napisze, że śliska powierzchnia albo coś. W sumie pewnie i tak bym sprawdził. Koniec levela, proszę! Jej! Lodowa jaskinia, szalona jazda! <laughs> Szalona jazda. Co się ma śpieszyć? O, yes! To był mój ulubiony level w poprzednim Kao. Bo to jest normalnie jak ten. Tam był jakiś ten, Sean coś tam. Tam też była taka skateboardowa gra. I to można triki robić w ogóle? Nie? O wow. Dajesz, dajesz, Kao. Jedziemy. Czołg? To jestem szybcy i wściekli?
Guys, we gotta come up with another plan. They got a tank.
I'm sorry, did somebody just say a tank?
A, można po rampach jeździć. Na łotro. Oh yes. Oh yes. W ogóle skąd Kao ma tą <coughs> deskorolkę?
Yeah, what, mate?
Skąd on wziął? Ukradł komuś, pewnie ukradł któremuś boberowi tam. No! No co to za kamera w ogóle jest? No! Ja nic nie widzę z przodu. Kompletnie nic nie widzę z przodu. Mam zgadywać, kiedy skakać. O, uciekłem mu. Okej. Kopalnia kryształów! Top 3 powody, dlaczego checkpoint w Kangurku Kao 2 jest lepszy niż w Kangurku Kao 3. Raz. Nie marnujesz czasu na spanie. Dwa. Nie marnujesz czasu na wczytanie. 3. Nie marnujesz czasu. Jeżeli również uważasz, że Kangurek Kao 2 jest dużo lepszy od Kangurka Kao 3, to znaczy, że cię w sumie pojednało, bo te gry, obie gry są tak słabe, że... No ale jak już zostało powiedziane, że zagramy, to zagramy.
Powiedziałem, to powiedziałem.
No chyba, że jesteśmy na przykład Jotem. Rzędzenie na Jota za rokiem. Sponsorowane przez Solówkę z Jotem. No to wtedy na przykład nie skończymy.
Kao 1, bo cóż, nie ma się wystarczających umiejętności, na przykład pięciolatka, który to skończył kiedyś tam. Na przykład ja kiedyś to skończyłem, miałem 5 lat może, może trochę więcej, ale nieważne. Ale nie miałem... Nie byłem dorosłym człowiekiem, który nie może tego przejść. I płaczę, że nie gra w to już. Że zrobi solówkę zamiast tego w... Nie wiem, na przykład w Enslaved. O! Pociąg. Dlaczego zapierdzielałem całą drogę tutaj na ten pociąg? A nie, bo ja wszedłem do pociągu. I teraz tutaj jest ten pociąg. I ja się daję złapać? O co chodzi? Stacja. O, będę się bił z tym. Z kutasiarzem. Nogi, głupia szmato. Dojadę ciebie. Co on robi? Pss! Pompuj, malina! Pompuj! Pokonałem go. To było całkiem proste. No, no, jak kozak wbiłem do tego. <gasps> Niewiele. No. Dobrze. Uuu. Uuu. Ciekawe. No tak, chciałem gazu dodać prawym triggerem, jak normalnie bym to robił w każdej innej wyścigówce. Ale nie tutaj. No! Chyba ty. Nie. Nie. To jest syf, a nie ściganie. Panie Paździoch. No. Kto to ustawił tam w ogóle? O, przez ogień. O, yes. Jakieś nitro, jakieś coś. Dzikie węże, nie? Za dużo. No nie, no nie, no nie. Nie. Kogoś widziałem nawet. Nie wiem, wpłynę tędy. Pff. Jakiś restart levela? Coś mi się nie wydaje, żebym zebrał ten hajs. Drugie okrążenie, no no.
Nie wiem, czy to mnie przyspiesza, czy zwalnia, szczerze mówiąc. Raczej to drugie. Jak tak na to najadę, to wcale nie wygląda, jakbym był szybszy. I jeszcze tak, na bank. I start! I jadą! I pojechali! Kao jedzie w tym momencie na trzecim miejscu. Pierwsze okrążenie się zaczęło i wyskakuje przez rampę i gówno, to właśnie go spowolniło. Ależ to zdupił Kao. I teraz z przodu jest kutasiarz numer 1 i kutasiarz numer 2. Ale Kao nie daje za wygraną. Wyskakuje z kolejnej rampy. Kao zacina się i zaczyna nowy wyścig od razu. Kao po raz kolejny na trzecim miejscu zaczyna. Tamten z jakiegoś powodu jest szybszy. O! O! To jednak można szybciej jechać. To wiele wyjaśnia. Kao! Zaczyna od razu od nitra! Kao to jednak jest... Kao! Kao! Nitruje na wyskoczni. I teraz ma szansę. Kao! Kao! Jego szansa, żeby przeskoczyć to. Udaje mu się to przeskoczyć. Czy to jest skrót? Czy to będzie skrót, który pomoże mu wygrać ten wyścig? Tak, wyskakuje na drugie miejsce. Kao jest na drugim miejscu i uderza w posąg. Nie w posąg, tylko w dok, ale nieważne. Uderza, jest drugi. Jedzie drugi Kao. Kao przeskakuje kolejną wyskocznię. Jest tam ogień, ogień. Żar z dupy. Żal dupę ściska grając w tą grę, ale nieważne. Teraz jedzie Kao. Daje z siebie wszystko. Włącza nitro co chwilę. Kao wyskakuje i ależ wyskoczył. To jest dalej pierwsze okrążenie. Jeszcze jest szansa, żeby dogonić tego kutasiarza, który jedzie pierwszy. Jeszcze jest na to okazja. Czy mu się to uda? Kao wyskakuje z kolejnej wyskoczni z dwóch naraz. Teraz jest trochę... Pierwsze okrążenie żeby skończył. I co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Znowu wyskakuje z wyskoczni. Kao ma szansę teraz, wbierze po raz kolejny ten sam skrót. Ten sam skrót, który wcześniej dał mu drugie miejsce. Czy tym razem również mu się to uda? Sprawdźmy. I nie. To mu dało gówno. Ależ wykręcił Kao i tak wykręcił, że aż zdupił. I zaraz będzie jechał trzeci. Właśnie jedzie czwarty. Good going fuckface. Nasuwa się na myśl. Nowy wyścig nasuwa się również na myśl. I tak właśnie się dzieje. Nowy wyścig w wykonaniu Kao. I Kao startuje ponownie. Z rzeczy szokujących. I znowu jedzie ten sam wyścig.
Ależ wyskoczył od razu tam. Kao na sprincie jedzie i prawdopodobnie tak będzie wyskakiwał w skrót. W skrót, Kao, Kao na skrócie jedzie. Czy będzie pierwszy? Czy wyjedzie pierwszy? Jest pierwszy Kao, ale jednak już drugi, bo tutaj kutasiarz numer 1 zbiera sprint i Kao znowu skrótem. I teraz Kao przez ogień. Cóż za akrobację w wykonaniu Kao. Tylko tutaj na antenie RQ Addicts. RQ Addicts bardziej niż Rage Q Addicts. Ale nieważne. Nawet nie wiem, jak mi się mój kanał nazywa. Jesus fucking Christ. Dobra. Jedzie. Jedzie. Kao na pierwszym miejscu. Tym razem chyba się nie podda. Nie odda <coughs> tego. <coughs> O, przepraszam. Aż mnie trochę chrypka złapała od tego pierdzielenia non-stop. I wyskoczył Kao, ależ on to zdupił. Ależ on to zdupił i to może kosztować go właśnie cały wyścig. To mógł być największy błąd Kao w tym wyścigu i może być również chyba jedyny na razie, ale wyskakuje teraz druga wyskocznia, jest, znowu mu się udaje. I teraz przez ogień, ogień, Kao! Kao! Kolejny raz udowadnia, dlaczego prowadzi w tym wyścigu. I Kao. Kao bierze skrót. Przynajmniej tak mu się wydaje, nie jest pewien. Prawdopodobnie, bo nigdzie nie jest zaznaczone nic. I teraz na nitrze. Na nitrze wjeżdża w trzecie okrążenie. Zakładam, że są tylko trzy. Mam nadzieję, że są tylko trzy. I wyskakuje od razu z pierwszej wyskoczni po raz kolejny. To jest dobra wyskocznia. Bardzo dobrze mu idzie wjeżdżanie na nią. I teraz to jest ta chwila prawdy, chwila prawdy, która się udaje. Cóż za Kao. To jest jednak Kao. On jednak potrafi jeździć łódką. Tam uczyli go najstarsi Indianie. Bodaj, z tego co pamiętam, tam było gdzieś to napisane. Kto tam go uczył jeździć łódką, na pewno. Pewnie Bober może ewentualnie, jeżeli nie Indianie. Ale nie to jest ważne. Najważniejsze jest, że jest liderem w tym momencie klasyfikacji niczym Adam Małysz, niczym Kamil Stoch prowadzi. Tylko że w wyścigach łódek. Czy ktoś to w ogóle ogląda kiedykolwiek jakieś wyścigi łódek? O nie! I teraz gonią go jego przeciwnicy, oponenci są tuż za nim na ogonie, ale ostatnia prosta i Kao! Ależ dojechał kutasiarzy. Kao za 1000 hajsów i brakuje mu już tylko 800, aby jechać dalej.
Yo, żółw! No to tam, mów. Mów, mów, mów. Gościu, dajesz. Z ośmiornicą? Ośmiornica zatruwa ocean? Chyba nasrała tam. No, i co? Co takiego? Bandytę? Uwolnię twoją mamę. Jak ją znajdę tam. To będzie taki interracial trochę, ale nieważne. To w sumie nawet lepiej. Ale to nie dzisiaj.